W końcu doczekał się wjazd na warsztat, oto ten multicar. W końcu co, Olo?
Mhm.
Tak więc my witamy Was w kolejnym odcinku i będziemy go psuli. Będziemy go psuli czy naprawiali?
Naprawiali, a nie jeszcze bardziej psuli.
No, chyba trzeba naprawić, nie? No ale to różnie bywa. Co tutaj mamy do zrobienia? Pierwsze do zamontowania jest wyciągarka. Wyciągarka była zdemontowana na czas transportu, jak i te tylne burty, co widzicie, już tak mamy wstępnie zamontowane. Jeszcze muszę trochę śrub doszukać.
Radio jeszcze zamontować.
Radio? Nie, to ta radio jest taty, to z powrotem schowaj. Tak, więc wyciągarka. Wyciągarka tutaj już leży, będzie z powrotem zamontowana. Ona była zdemontowana, jak najwięcej elementów z tego samochodu było ściągnięte. Z tego względu, że on przyjechał na lawecie i żeby nie przekroczyć tej masy całkowitej lawety, czy było zdemontowane i wzięte chyba na inny samochód, czy coś takiego, nieważne. W każdym razie było to podemontowane na czas transportu. Teraz trzeba to zamontować z powrotem. A co będziemy tu montować? Spróbuję zamontować oto taki tutaj serwomechanizm. Jeszcze nawet nie wiem, w jakim on jest stanie, ale chyba go najpierw spróbuję na krótko odpalić w ogóle, czy to w ogóle działa. Jakoś będzie trzeba to na krótko odpalić, co?
Mhm.
Tylko jak? Do czego wziąć napęd do tej pompy? Trzeba tutaj coś wykombinować i zobaczymy, czy to w ogóle działa. O, tutaj teraz działa, się lekko obraca. Przekładnia jest chyba w dobrym stanie, ale zobaczymy, czy pompa w ogóle działa. Albo może ryzyk fizyk, wypróbujemy to i zobaczymy. Tak więc co? A, tablice jeszcze, no! Tablice jeszcze są do zamontowania. Tablice, zobacz, on ma tam miejsce na tablicę, zobacz, Olo. U góry. Tylko uważaj ich nie porysować. O, tu nie, zobacz, tu aż.
Ahaha.
No, tu aż one będą, zobacz. Tylko że tutaj niemieckie tablice się troszkę różnią od tych naszych polskich i one są troszkę większe, ale to tam jakoś idzie wcisnąć. To co, montujemy najpierw tablicę?
No.
Dobra, to montujemy. Cały układ praktycznie mamy już zdemontowany. To jest oryginalna z Multicara przekładnia kierownicza, a to jest to serwo z tej kaczki z Mercedesa, a to pompa o takich numerach. Ten cały zestaw był. Ale niestety, niestety nie będę mógł tego zamontować, bo jest po prostu na to za mało miejsca. Dużo, bardzo dużo przeróbek jest. Ten tu frez się różni od tego frezu. Ten tu frez się różni tym frezem również. To byśmy może jakoś przeskoczyli, jakoś tam redukcję byśmy dorobili. To, ale czy to jest gra warta świeczki? Teraz tą redukcję dorobić, tą redukcję. Teraz tą ośkę przerobić, bo ten wąs oryginalny musi zostać, bo on ma taką charakterystyczną budowę. Zobaczcie, o, to jest ten wąs. O, i on musi zostać w takiej pozycji. No i niestety chyba będzie trzeba cały ten układ zdemontować I będę musiał zamontować cały inny układ kierowniczy, czyli a mianowicie oto taki orbitrol, taki i do tego taka pompa. Mam cały układ właśnie leżąc, czeka do mojej 60, więc myślę, podpasuję, zobaczę, czy to zgra w ogóle. Ten cały układ to jest komplet, więc z tym nie powinno być problemów. Przymierzałem troszkę ten oto tutaj siłownik skrętu, ale ten tu na pewno nie podejdzie, bo jest przede wszystkim za długi. Ale żeby ułatwić sobie, to go sobie podniosę i wtedy tutaj zamontuję ten siłownik wzdłużny, nie ten poprzeczny, tylko będzie wzdłużny zamontowany, dużo szybciej, dużo łatwiej to będzie zrobione. Wspornik będzie jakiś tutaj dorobiony do tego elementu lub gdzieś tutaj dorobię tak, żeby było dobrze. Tu na jakąś płytę dorobione będzie to jakiś wspornik, coś tak, aby to było wszystko mocne. Będę musiał wymierzyć, jaki skok musi być tutaj siłownika, a jak to wszystko wyliczyć, policzyć, pomierzyć, to pokażę w dalszej części programu, a pokażę Wam już, jakie miejsce przygotowałem na pompę. Trochę tutaj rzeczy zdemontowałem i wygospodarowałem tutaj oto miejsce. Ta pompa by tu nawet podeszła, by zrobił dodatkową fajną adaptację. O. I tu już przymierzałem, pokładłem tą kabinę. Jest nawet tam jeszcze, nie wiem, gdzieś tyle miejsca dookoła, więc jest ok. Paski by trzeba było dodatkowo jakoś tutaj jakąś rolkę taką dodatkową zrobić, żeby te paski jakoś naprężyć, ale to byśmy tam przeskoczyli, wszystko jest do przeskoczenia, ale tylko jest jedno ale. Tej pompy niestety też nie wykorzystam, bo ona daje za słabe ciśnienie, ona daje ciśnienie jakieś, ile? 65 barów. To jest za mało na to, aby mogła ta hydraulika. Ta tu pompa daje ile? Nie ma tu opisane nic. Ale ona daje około, nie wiem, jakieś 150 atmosfer. Jeśli się mylę, to mnie poprawcie. Ale myślę, że około 150 na pewno daje, więc jest dużo większe ciśnienie panuje tutaj. No i to wszystko jest w komplecie, tak więc na dzisiaj to będzie koniec. A następnego dnia już widzimy się podczas dorabiania tutaj kolejnych elementów. No i chwilę później paczki już są u mnie zamówione właśnie ze sklepu. To o tym, co opowiadałem. Napotkałem ten sklep całkiem przypadkowo, bo szukałem hydrauliki siłowej do tego to pojazdu. Znalazłem taki fajny oto sklep. Zamówiłem od razu jeszcze parę innych rzeczy, ale po kolei będę wszystko opowiadał. I fajny naprawdę sklep, bardzo duży asortyment. Co tu wiele mówić. Jest to wszystko to, co ja potrzebuję. A co przechodzimy do otwierania tego, nie? Tak więc nożyk przygotowany. Tak, ciach.
Fajne, naprawdę fajne. Przede wszystkim szybka realizacja. O, ale pozabezpieczane. Pomału, tu jest pierwsza paczka. O, tam jest druga. O, przede wszystkim tak, polary mi się kończą. Zamówiłem oto taki polarek. Zobaczcie, kurde. Zaraz przymierzymy sobie. Kurczę, luks. To właśnie, bo zobaczcie, na samej bluzie jestem, bo wszystkie u mnie polary mają porozwalane właśnie zamki. Chemię, przede wszystkim chemię. Mi się już kończy. Oto tu resztka już jest. I musiałem pozamawiać nową. O, zobaczymy, co to będzie warte. Tak więc chemia jest. Pasta do rąk. Pasta do rąk, zobaczcie, jakie ja mam ręce. No teraz są doszorowane, ale co wieczór jest walka z rękoma. To jest to, kolejna rzecz. Co to jest? Co to miało być? Aha, to już wiem, co to jest. To jest próbka. To właśnie próbkę zamówiłem. Można było sobie zamówić taką małą próbkę. Zamówiłem. Jeśli się sprawdzi, będzie większej ilości będę zamawiał. Bo jak sami wiecie, używam zawsze Biosola. Ale postanowiłem wypróbować coś innego. Świeża marka, tak więc postanowiłem sobie zamówić. Ale tutaj jest jedna z najważniejszych rzeczy, zobaczcie. Ta walizka trafia na stałe wyposażenie Peugeota, tak zwanego Kombolota Juniora. I zobaczcie, co tu jest. Co tu mamy, co tu mamy. Bardzo fajne klucze, naprawdę bardzo mi się ten zestaw spodobał tych kluczy. Kurde. Luksusowy towar. Ja pierdzielę. Przede wszystkim tak, szkoda, że nie mam tutaj tego, kurde, właśnie w Kombolocie. Mój ten poprzedni zestaw, ale on już jest dość sfatygowany i potrzebuje coś, aby było ciągle... O, zobaczcie, piękna waliza z... No to są tylko takie, myślałem, że to są okucie, ale dobra. Walizkę, żeby była na stałym wyposażeniu samochodu, bo sami wiecie, nieraz gdzieś się jedzie, czy coś naprawia, żeby zawsze były te klucze. Tak samo klucze płaskooczkowe będę musiał jeszcze domówić, ale zobaczycie za chwilę jeszcze, co jeszcze domówiłem. No, parę nasadek powypadało, ale to jest szczegół. To jest identycznie taki sam zestaw narzędzi, co mam ten poprzedni, ten Kowala, ten mój stary. Ale powiem wam taką małą anegdotkę, ciekawostkę. Jak długo mam tam ten poprzedni zestaw kluczy? Tamten zestaw kluczy mam... Kurde, żeby nie skłamać, miałem chyba 15 <coughs> albo 16 lat, jak go kupiłem sobie. A teraz mam niedużo więcej. Nie no, żartuję. Mam go czyli jakieś 15 lat, tamten zestaw kluczy. I się sprawował rewelacyjnie, no ale niestety po tamtej firmie zostały wspomnienia. Bardzo fajna firma była, dlatego szukam kolejnej firmy, z którą wiąże jakieś tam większe tam jakieś współprace, czy coś tam współpracy. No nie można tego tak nazwać, tylko że danej firmy narzędzie, że kupować. Przede wszystkim zobaczcie, jest taka zaleta tych, o, że te nasadki w miarę fajnie siedzą. O, one się kleszczą fajnie i one nie będą wypadać tak. O, to wszystko się kleszczy fajnie. O, te prawie może nie, ale te tu się kleszczą. Ale kurczę. I zobaczcie, przede wszystkim grzechotka, o. 72-zębowa grzechotka. I to jest to, bo wiecie, nieraz jest bardzo mały ruch i zobaczcie, to jest właśnie zaleta drobnozębnych grzechotek, że o, mały ruch, a już przeskakuje o jeden ząb i możemy o takim ruchem coś dokręcić. A wiecie, jak są grube zęby, to gdzieś taki ruch musimy zrobić, żeby jakiś ząb przeskoczył. Także duży plus na ten zestaw. Chciałem jeszcze powiedzieć coś na ten temat, że mają, o, niektóre nasadki, zestawy kluczy nie mają tego i mają tutaj, nie mają tego chwytu. Tutaj mają ten chwyt, że nieraz, wiecie, ręce są od tłuszczu, od olei, a to umożliwia tak, że to się nam nie śliżdże, nie ślizga, śliżdże. Poprawcie mnie, jak jest poprawnie. A może tutaj znajdę jakąś nasadkę. O, no tutaj jakiś taki będzie, taki jest zestaw, ale nieraz jest właśnie tak, że jest, o, takie coś śliskiego i nie ma możliwości chwytu. Tak więc jedną paczkę mamy załatwione. Ta trafia do samochodu. Kurde, jestem tak zadowolony, ale za chwilę coś wam jeszcze pokażę, co jeszcze trafia. Znaczy to do mnie trafiło, bo jeszcze się ani nie pochwaliłem tym. Aż parę ładnych dni to już mam. Teraz tak, tutaj. O. Tak. O kurde. Ja pierdzielę, jak to jest zabezpieczone. Jak te klipsy oni tutaj wpinają. Kurde. A, jak Janosik. O. Dobra. I tutaj mamy. O. Tego mi brakuje w 40. Właśnie. Bardzo dużo ludzi mówi mi, że co ja za głupotę opowiadam, że to jest 60. Potocznie nazywana 60. Dla mnie 40, 50, 60, każdy dla mnie z tych jeden ciągników to jest 60. A to będzie zestaw do tej właśnie 60 40. To jest Ursus 40 11 z krwi i kości, jeszcze z pierwszych wypustów na skrzyni Zetora. Będzie kiedyś okazja, to wam pokażę wszystko wyszczególnione, co i jak tam jest w tym ciągniku. To jest z krwi i kości 40. Tak więc ten zestaw trafia do 40, do 60. Muszę jeszcze zrobić jakieś skrzynkę, muszę dokupić skrzynkę na błotnik i w tej skrzynce będą oto te klucze, tak aby mnie nic nie zaskoczyło. Przede wszystkim tak, te klucze są fajne.
O, fajne, pasują w rękę. Kurde, co tu wiele mówić, klucz jak klucz. Ale przede wszystkim jest na nią gwarancja, nie wiem, z 20 lat? Gdzieś tu było. W każdym razie jest grubo z gwarancją. Kurde, nie wiem. O, 12 sztuk, tutaj nie ma. Nie wiem, gdzie jest. Gdzieś tu było właśnie, że ta gwarancja właśnie... O, 25 lat gwarancji. To mnie właśnie też jako tako urzekło, że jest ta gwarancja na nie. Tak więc jest, można tutaj śmiało działać. I teraz bierzemy dalej się za odpakowywanie. O, właśnie to. To. Pasek prawie mi nie był potrzebny, ale pasek już w zestawie był. O, Orbitrol. O, tu wszystkie przystawki do pompy i pompa wspomagania. Ciekawe, czy coś z tego ulepię teraz. O, bo sobie tak potem pomyślałem, można byłoby jakieś tam koło pasowe czy coś, ale byłoby bardzo dużo zachodu, żeby to wszystko tam zmieścić. A teraz tak. To będzie jakoś tu zamontowane. To trzeba będzie trochę przerobić, co prawda. Ale to już jest mały pikuś w porównaniu do tego, co tu trzeba było zrobić. Teraz tylko o, tu rozcinam, tu rozcinam, spawam do kupy i jest elegancko. Tak więc to wszystko będzie tu pięknie zamontowane, a te wszystkie rzeczy znalazłem w sklepie Maniek. Tak więc te wszystkie informacje, które byście chcieli dowiedzieć się, skąd to kupiłem, gdzie można zamówić oraz jakieś inne informacje typu jakiś e-mail czy coś, będzie teraz pod każdym filmem taki, jakby to powiedzieć, chcę zrobić taki, no chcę zrobić, już widzicie to, bo to dopiero będę robił, jest opis wykonany, który jest tam wszelkie informacje zawarte, tak więc link do tego sklepu, do kontaktu, do Facebooka, tak również. Dam też link do ich YouTube'a, bo bardzo fajne rzeczy robią. Na przykład regeneracja pomp wtryskowych. Będę musiał, teraz już wiem, która firma będzie mi robić pompę wtryskową, bo moja pompa wtryskowa, jak sami widzicie, wiecie, już kiedyś mówiłem o tym, że nie domaga i trzeba jej zrobić remont tej pompie, bo jedna sekcja przepuszcza najprawdopodobniej i ona będzie do wymiany, do regeneracji pompa. O, jeszcze łyczek herbatki.
Cudowny, cudowny prezent to był, ja nie mogę, cudownie. No, tak więc to wszystko będzie. Kurde, trochę ta herbata mnie wybiła z rytmu i nie wiem, co dalej mówić. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie filmu. Teraz tak to więc można powiedzieć, a ja się biorę za przymierzanie bluzy, bo kurde trochę tutaj wieje. Sami widzicie, co tu z moją kurtyną się dzieje. Niefajne rzeczy. O, kurde. Ah. O, idealnie. Teraz można robić. Czekajcie, o, zapnę. Teraz zdejmę kamerę z głowy. Trochę poprawię włosy. Czekaj, tak dobrze? Powiedzcie, że dobrze. Dobrze? Już dobrze? O. Kurde, szyta na mnie, nie? Ciach, ciach i gumofilce. Nie, naprawdę jest teraz taka pogoda brzydka, że gumofilce to jest najlepsze rozwiązanie. No, tak więc ja jeszcze przypasuję w tym odcinku tą oto pompę, a resztę, bo jeszcze jedna paczka nie doszła, będzie najprawdopodobniej jutro będzie z tym, jakby to powiedzieć, z siłownikiem skrętu i podstawą Orbitrola. Tak więc jeszcze dzisiaj zamontuję tą pompę i będziemy kończyć ten odcinek. Tak więc ja się biorę do roboty. Trochę cięcia i spawania, podstawa gotowa. Część już odcięta, ta część już jest mi niepotrzebna. A to teraz wygląda tak. Więc widzicie, dla chcącego nic trudnego, tak to wygląda, się prezentuje. I to będzie idealnie pasować teraz w tym oto miejscu, w odpowiednim odsadzeniu, w odpowiednim kącie. Wszystko tak, jak być powinno. O, zobaczcie. Paski się zgrywają. Tylko teraz będę musiał pomyśleć jeszcze, czy nie dodać jeszcze tu jakiejś rolki, która będzie to jakoś dociskać, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie w praniu. Tutaj jak to będzie wszystko grało. Ale czy nie będzie potrzebna jakaś rolka taka, jakby to powiedzieć, prowadząca, która to będzie jakoś dodatkowo napinać. Zobaczymy. Najważniejsze, żeby był jak najbardziej alternator opięty. No i tutaj, żeby to wszystko jakoś fiurało. Ale zobaczymy to w praniu. Teraz trzeba będzie nawiercić jeszcze otwory montażowe tutaj. Dwa otwory dwunastki tutaj w tej podstawie i powinno to trzymać. Pewnie niektórzy powiedzą, że to nie będzie trzymać i w ogóle, że to odpadnie, nie? Ale wam powiem teraz tak. Jeśli fabrycznie przemyślany element jest tak wykonany, nie? I tutaj jest dużo większa siła na to działa, na to ramię tutaj, niż na ten krótki element. Żeby to tu zgiąć, będzie potrzebna mniejsza siła niż na wygięcie tego elementu. Co prawda na dwie śruby, ale dwunastki będzie przykręcony, a nie na trzy dziesiątki. Tak więc jest tutaj krótkie ramię, które jest bardzo mocno obspawane, bo tutaj z tej strony zostało obspawane to i z tej. Tylko tutaj zostało tak na gładko, ładnie wyszlifowane, żeby nie było tych krawędzi.
Jeszcze zostanie to zapodkładowane i pomalowane. Chyba na czarno pomaluję to pod resztę. Ale co i czym jeszcze chciałem się wam pochwalić? No kurde, bo jest czym się chwalić. Widzicie? Są już dwie. Tak więc ta walizka, te dwie walizki, to będzie fajny komplet w kombolocie. No, wiadomo, w Peugeocie, nie? I zobaczcie. I takim zestawem już można coś działać, ale zobaczymy, czy jak wyrobię się w następnym miesiącu z pieniążkami, to może będzie i trzecia walizka. No to wiadomo, wiecie, ci, kto posiada i użytkuje te narzędzia, wie, że one nie należą do tanich. Fajne jest jeszcze, o, to klipnięcie i ciachy są spięte te skrzynki, ale wy jeszcze nadal nie wiecie, co w środku jest, tak więc ja tutaj, o, zdejmuję tą walizeczkę i ściągam, o, tada! Wkrętara. Wkrętarka nieco już używana, już w paru miejscach była używana, także nie jest to pierwszej nowości teraz, nie wygląda, ale wam powiem, robi robotę. Jest to konkretny sprzęt, jest to najmocniejsza wkrętarka, jaką dystrybuuje Milwaukee, bynajmniej tak wyczytałem i tam się pytam w sklepie, ale jest to konkretne. Ja to z myślą o budowie głównie kupiłem tą tu wkrętarkę i tak samo tą szlifierkę będę kupował z myślą o budowie, ale wam powiem, teraz już nie wyobrażam sobie życia bez życia pracy, bez tych narzędzi, bo ja widzę, że stałem się dużo bardziej wydajniejszy, używając te narzędzia, że potrafię dużo więcej zdziałać w tym samym czasie, w jakim bym normalnie pracował. Tak więc ja biorę się za wiercenie tych oto otworów. Przede wszystkim ta wiertarka, czyli wkrętarka, ma możliwość wiercenia w metalu do 18 mm. Do 18 mm to jest bardzo dużo, jak na wiertarkę, wkrętarkę, urządzenie tego typu. Tak więc do dzieła. Prawie bym zapomniał o herbatce. A jest zimno, trzeba pić. Ale ciepła. Dobra, jeszcze jeden rzut oka na nowe nabytki. Kurde, piękne jest to, co? Wydaje mi się, że będzie to bardzo fajnie służyć. Ale te narzędzia to są naprawdę petardka. To jest, kurde, jestem bardzo zadowolony. Nie, bo ona co innego na zdjęciach, bo to zamawiałem przez internet. I co innego na zdjęciach wygląda, co innego no w rzeczywistości. Jest w rzeczywistości to, co się spodziewałem jeszcze nawet lepiej, nie? Tak więc ja dopiję herbatę, wiercę te otwory, montujemy, mierzymy węże i trzeba gdzieś zakuć. No i to będzie chyba koniec odcinka. Tak więc będą dwa odcinki z wspomagania.
No i tak jak już więc mówiłem prędzej, pompa już zamontowana. O, trochę się odsunę ze światła. Tak to mniej więcej wygląda. Koła się licują, że zgrywają się, że wszystkie idą w linii. Tu już podpiąłem jeden przewód, wąż ciśnieniowy. Tu mniej więcej będzie, to będzie, nie wiem, czy pod spodem, pod ramą i będzie tutaj takimi obejemkami do ramy przyczepiony. Tutaj będzie wyprowadzone, chyba gdzieś tu będzie zbiorniczek, tak go gdzieś tutaj ładnie zamontuję. Jeszcze zobaczę, położę kabinę, zobaczę, ile tu jest miejsca, ale jakoś tutaj dorobię mocowanie, tak żeby gdzieś tutaj ten zbiorniczek zmieścić, tak żeby to wszystko ładnie wyglądało. Nie wiem, czy kamera widziała, tutaj gdzieś będzie zbiorniczek. Także tutaj o, będzie krótka droga. Powrót tutaj będzie ramą poprowadzony, tutaj do, o, tak i do orbitrola. Także jutro dojdą pozostałe części i powinno to już chodzić. No i także widzicie, tak to właśnie wygląda, się prezentuje. Całkiem fajnie, widzicie? Kurde, tego tu ani nic nie ruszy. Tylko że tak jak mówiłem z tymi paskami, zobaczę, zamontuję pasek i zobaczę, czy będzie dostatecznie tutaj napięte wszystko, a jak nie, to będzie trzeba jakiś tutaj jakąś rolkę dodatkowo montować. Nie wiem, czy tu jakąś, tak żeby dociskała tu jakoś, o, w ten sposób. Tak, żeby był dociśnięty jeszcze bardziej ten pasek. Nie wiem, czy to wystarczy tutaj z góry jakoś, na dwóch płaskownikach, taką z góry w dół, podpartą tutaj, tak żeby to się wszystko zmieściło. Ale coś się wymyśli. Zobaczymy najpierw, jak to wszystko będzie tutaj działać, funkcjonować. No i tyle. Najważniejsze, żeby alternator i pompa była jak najbardziej opleciona tym paskiem, bo te dwa odbiorniki tego właśnie paska, tej mocy z paska, to najwięcej właśnie biorą tej energii, nie wiem, momentu obrotowego, jak zwał, tak zwał. No i tyle. Tak więc jeszcze raz przypomnę, jeśli ktoś będzie z Was zainteresowany takimi narzędziami lub hydrauliką siłową, głównie hydraulika siłowa, ale pozostałe części do naszych Ursusików, to zapraszam do sklepu Maniek. Link będzie w opisie filmu oraz przypięty pewnie komentarzem. A ja się będę już z Wami żegnał, bo herbata już się skończyła, także tyle, nie? Także jeśli jesteście ciekawi, czy ta właśnie machina ruszy, będzie to wszystko działać, śledźcie kolejne odcinki, a na pewno się dowiecie. Myślę, że będzie to działać. A jeśli ktoś ma jakieś tam sugestie, coś, jakieś dobre rady, nie pogardzę nimi. Tak więc co? Ja się będę z wami żegnał. No i do następnego odcinka. Cześć, na razie, siema.